No myślę, że kluczowa była tutaj postać trenera, bo pracowaliśmy już wcześniej w dwóch klubach razem. Gdzieś no, znamy się bardzo dobrze, trener wie, na co, na co mnie stać i, i na pewno też wiedział, czy mogę temu zespołowi pomóc w celu, jaki jest obrany. Także no, na pewno trener mnie tutaj zachęcił do, do przyjścia i, i myślę, że będzie to dobra współpraca. Najpierw był kontakt trenera, tak, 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 najpierw był kontakt trenera, rozmawialiśmy dość długo i dopiero później wkroczył dyrektor sportowy Marcin. No i po, po, po w sumie nie dość długim czasie doszliśmy do porozumienia, że, że no fajnie byłoby tutaj przyjść. No, moje ostatnie pół roku w Kołobrzegu wyglądało w ten sposób, że trenowałem z pierwszym zespołem cały czas, ale no, gdzieś chyba decyzją sztabu i zarządu e, po prostu grałem w, w drugiej drużynie, w drużynie rezerw. E, mimo tego, że, że czułem się, się dobrze i, i wydawało mi się, że też mógłbym bez problemu pomóc drużynie w pierwszej lidze, także no była to po prostu decyzja gdzieś tam z góry. Nie, no muszę właśnie powiedzieć szczerze, że byłem dość zaskoczony, jak tutaj przyszedłem po, po, po pierwszych paru treningach, że ten zespół ma dużą jakość i na pewno nie odstaje poziomem od klubów drugoligowych. Także no jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i, no i wierzę w ten zespół, że, że osiągniemy tutaj fajny wynik. No przede wszystkim awans do, do drugiej ligi tutaj z, z Zawiszą. To, to jest mój taki cel e, również personalny, no bo udało mi się gdzieś e, to zrealizować wcześniej z, z Kotwicą i no chciałbym, chciałbym to samo zrobić tutaj i to jest, to jest taki mój priorytet. Myślę, że organizacyjnie klub stoi na wysokim poziomie, poza tym jest tutaj wszystko, czego potrzebuje zawodnik, piłkarz. No, są boiska sztuczne, trawiaste, jest odnowa biologiczna, jest siłownia, także no, warunki tutaj mamy naprawdę spokojnie pierwszoligowe. I kibice oczywiście.